Oficjalnym patronem mojego kanału jest producent kolorowych skarpet Taka Para.
Cześć, witam Was w kolejnym odcinku. Dzisiaj zaczynamy przygotowania. Co prawda jest poniedziałek, a w piątek wyjeżdżamy na zlot niewiadówek. Pożegnanie lata do Suchedniowa. Także dzisiaj już zaczynam pomału przygotowywać, bo dzisiaj mam dzień wolny. W pierwszej kolejności ta ładowarka tutaj spaliła się. Podziałała może ze 3 razy i do śmieci. W ogóle nie działa. I teraz kupiłem taką z szybkim ładowaniem, 3 gniazda, jedno 3.0 i 2 po 2.1. I teraz wymienię tą ładowarkę, żeby była już gotowa. Chyba wywalę tą gumkę, bo ona niepotrzebna. Ładowarkę kupiłem taką, jak pokazywałem. I przyszła paczka, a w paczce dwie ładowarki, dwa kable takie z bezpiecznikiem i jedna taka, no takie trzymadło, tak? Za wszystko zapłaciłem 36 zł, a kupowałem jedną. Napisałem do sprzedającego, że chyba się pomylił, że są dwie te ładowarki. On mi odpisał, że nie, że jedną dał mi gratis, bo zostały mu dwie ostatnie i już nie chcę tego, likwiduje sklep. I dał mi jedną w prezencie. Także mam dwie ładowareczki w cenie jednej. Dobra, biorę się za wymianę. Oj, wymiana banalnie prosta, bo wystarczy tą wykręcić. O, pyk. I ta już jest wyjęta. Już wyciągnięta do śmietnika. Teraz wkładam tą, tylko już teraz bez nagrywania, bo już potrzebuję obydwie ręce. I podłączam kabelki. Chyba wywalę tą gumkę. No i ładowarka założona. 10 sekund i gotowa. Teraz zobaczymy, czy działa. Tutaj ładowarka. No i świeci. Można ją wyłączyć, włączyć. Były takie, że pokazywały z wyświetlaczem, ile pokazuje napięcie akumulatora. No ja szukałem takie, żeby właśnie nie było tego napięcia. Czyli tutaj nie ma tego wyświetlacza. No jest mi to niepotrzebne, bo tutaj mam ten wyświetlacz. 900 V. Zepsuł się? Nie, 9 V. 9 V, 4% akumulator. O, nawet wykrzyknik tutaj jest. Akumulator już całkowicie rozładowany, bo no jest po wyjeździe do Gdyni, do Gdańska. Tam Webasto chodziło non-stop praktycznie. To wyczerpało ten akumulator. Zaraz go zabiorę do domu, naładuję. Co do ładowarki. Były w zestawie te przewody z bezpiecznikiem 10 A. To tego też nie montowałem, bo tak jak tutaj jest ta ładowarka, tutaj idzie kabel szafą do dołu, pod podłogą i tutaj i tak jest przez tą skrzynkę z bezpiecznikami, co jest w tej bakiście, tak? Czyli i tak jest bezpiecznik 10 A i tak. Tutaj puszczony jeszcze dodatkowo przez włącznik.
Także ten bezpiecznik jest zbędny i jego po prostu nie będzie. Kable wykorzystam do czego innego.
I mamy kolejny dzień. Dzisiaj już piątek, wyjeżdżamy na zlot do Suchedniowa na pożegnanie lata. Przyczepka stoi, załadowana, gotowa. Ale dzisiaj jeszcze z racji tego, że no będzie dłuższa trasa, to zrobimy czyszczenie DPF-u czymś takim. Tutaj już mam rozpiętą kostkę, odkręcę ten czujnik, to jest chyba czujnik ciśnienia. I tutaj się zaczyna DPF w dół, także wpsiukniemy tą puszkę, wyczyścimy. Auto ma 15 minut. Po wprowadzeniu tego płynu 15 minut ma popracować na wolnych obrotach, silnik musi być zimny. Także wpuścimy to i później pół godziny trzeba jechać. To akurat mamy trasę prawie 2 godziny. To się dobrze wypłucze. Tutaj ten czujnik jest przykręcony na klucz 22. Przyznam się szczerze, że już go wczoraj poluzowałem. Nie siedział mocno, nie był mocno przykręcony. Także tutaj mam poluzowane. Odkręcamy. Ciekawe, czy nie zepsułem tego czujnika, bo jak czujnik się zepsuł, no to mamy po wyjeździe. Bo go wczoraj trochę spsiukałem. Wyczyściłem go, tutaj było pełno sadzy. Także wyczyściłem, trochę psiuknąłem tym płynem i wytarłem rękawiczką. Dobra, teraz tam musimy zaaplikować ten płyn. Już mam podpiętą rurkę. Nie wiem, czy złapię ostrość. Coś takiego to będzie. Jest taka długa rurka, pojemnik pod ciśnieniem. Cały pojemnik trzeba w odstępach tam wpuścić, trochę poczekać, wpuścić, poczekać. Cały pojemnik trzeba zaaplikować filtr. No i dobra, mam wpuszczoną całą tą puszkę. Powiem wam, że tak delikatnie starałem się to wkładać, bo to ma taką metalową końcówkę. No, nie trząchaj. O, to jest taka metalowa końcówka. A ten filtr, tak jak poświeciłem tam wczoraj latarką, to on jest taki jak chłodnica, ma takie lamelki. Także nie chciałem tego pozaginać, bo nie wiem, czy to jest delikatne, czy nie. Także delikatnie, jak czułem opór, że już dotyka, to po prostu nie wciskałem głębiej, tylko wyciągałem, wcisnąłem, wciskałem ten płyn i wyciągałem. Napisane jest, żeby opróżnić cały pojemnik. Pojemnik opróżniony. Teraz przykręcam ten czujnik, odpalam auto na 15 minut, ma chodzić na wolnych obrotach. Dobra, teraz odpalam, zobaczymy, czy nie będzie żadnego błędu, mam nadzieję, że nie.
Dobra, odpalił. Maska otwarta, bagażnik otwarty. Na razie żadnego błędu nie ma i teraz ma chodzić 15 minut. Jest 8 po. Także czekamy. Ale smród niezły. Zaśmierdziało, a bagażnik mam otwarty takim dieslem. Dobra, zobaczymy, czy dymi. O, jest pomocnik. Co przyniosłeś? Buty. Jeszcze nic nie dymi. Teraz 15 minut ma chodzić. W międzyczasie podczepię przyczepkę, bo tutaj sąsiedzi wyjechali, to mamy gdzie stanąć. Także podpinamy przyczepkę. O, zaczyna dymić. Coś się... Siku, no to leć do domu. Coś się zaczyna dziać. Dobra, tak ma być. Tak jest napisane na opakowaniu, że ma dymić. Znaczy to jakaś tam para ma być, bo się teraz ten płyn wypala. I podpinam przyczepkę. Dobra, przyczepkę mamy podpiętą. Światełka działają. Powiem wam, że zero w głowie. Siedziałem tutaj teraz, już powinniśmy być w drodze, wszyscy gotowi, wszystko zapakowane. Podłączyłem światła do przyczepki, nie działają światła. Rozebrałem pół samochodu w przeciągu 15 minut, wybezpieczyłem wszystko, bezpieczniki ok, prąd do bezpiecznika, tutaj jest jeszcze bezpiecznik od haka w tym miejscu, od środka, bezpiecznik ok, prąd dochodzi, a na haku nie ma prądu, nie ma świateł. Rozebrałem wszystko. Teraz już mówię, dobra, jedziemy bez świateł, pakujemy się, a przecież jak mam podniesioną klapę do bagażnika, jak mam podniesioną klapę bagażnika do góry, to nie mam świateł. Zamknąłem klapę, są światła. Nie musiałem nic rozbierać, mogliśmy śmiało jechać. A już nerwy, mokry jestem, spocony i wyjeżdżamy. Dobra, ruszamy w drogę.
Dla mnie to jest ciężko.
Pierwsze tankowanie Filipa. No, wkładaj teraz. Teraz musisz tutaj włożyć.
Nie mogę.
Dlaczego?
Nie mogę pójść.
No, jak nie możesz pójść? Pomogę ci troszkę. Wkładaj tu. Do góry. Do góry. O.
No?
Cyk. I teraz tutaj naciskasz ten pistolet. Jak się tankuje?
Panie!
Fajnie. No to lejemy do pełna.
No gdzie?
Anywhere you go, you belong. Anywhere you say, anywhere you say, anywhere.
I dojechaliśmy na miejsce, przyczepka już odczepiona, tak będziemy stali nad samiutkim jeziorkiem. Tutaj różne ekipy już są, też dojechały. Jeszcze dużo przyczep nie ma, mam nadzieję, że tutaj tak możemy sobie stać, bo stanęliśmy w poprzek, wszyscy stają tak wzdłuż, tak jak tam widać. A my stanęliśmy w poprzek, no ale tutaj już nic nie ma. Tutaj się kończy teren. Także przy samej wodzie. Tutaj sobie postawimy kibelek w namiocie. I przedsionek mamy rozłożony. Nie wiem, czy dobrze, ale stoi. Drzwi otwarte. Tutaj otworzyłem tą górę. Że z przedsionka mamy widok nad jezioro. Super sprawa. A teraz jeszcze nowy zakup. Kupiliśmy coś takiego w Decathlonie. Szafkę kuchenną. I zaraz ją rozłożę. I tutaj będzie stała w tym miejscu. Coś pewnie na niej ugotujemy. Szafeczkę rozłożyłem. Fajna sprawa. Sztywna w miarę. Trzy półki tutaj, dwie półki tutaj. Osłonka od gazu, żeby się nic nie potopiło. Tu mi to ładło. Fajna sprawa. Zaraz na tym coś będziemy testować, gotować. Ekipy dojeżdżają. Jest nas coraz więcej. Tutaj później zrobimy obchód przyczepek. Idziemy zwiedzać pole kempingowe. Jak to wygląda. Lecimy. Tu już mamy przyczepki. Tutaj dojechało kilkanaście przyczep. Fajnie, dużo ekip już jest, coraz więcej. Jutro pewnie reszta dojedzie, bo to dzisiaj jeszcze piątek. Co niektórzy pracują.
A ty wiesz, że tam jest...
Idziemy zwiedzić tu. Zrobimy obchód sanitariatów, jak większość youtuberów kempingowych robi. Tu mamy piłkarzyki, kuchnię. Lodóweczka, czajnik, mikrofala. Fajnie, jest kuchenka, nawet można coś ugotować. Woda gorąca, woda zimna, czad. Idziemy dalej. Tutaj mamy rozstawiony specjalnie dla nas namiot zlotowy. Nie wiem, czy tutaj będzie jakieś przedstawienie, jakieś spotkanie klubowiczów, bo ogólnie jesteśmy na fan klub Niewiadówek. Coś takiego.
Proszę bardzo. Także jesteśmy wiernymi fanami.
Tutaj to położyłam, bo tutaj było pudełko papierowe do
Dobrze. O, nawet basen jest. Tylko nie działa.
No taki sobie basen.
No. Tutaj mamy rowerki wodne, kajaki. Można wypożyczyć. Zaraz pójdziemy się dowiedzieć, ile co kosztuje. No bo tego już w cenie nie mamy. A jutro sobie weźmiemy rowerek jeden. Filip już dzisiaj bardzo chce.
O ten pomarańczowy.
No ale już dzisiaj końcówka dnia. To już nie będziemy brać na dzisiaj, tylko jutro też ma być ładna pogoda i jutro sobie wypożyczymy. Tyle niewiadówek. Nie tylko niewiadówek, bo i kampery.
O patrz, ktoś znowu wjeżdża.
O, ktoś jeszcze dojechał, jakieś dwie załogi, ale to już jakieś duże, to nie są niewiadówki. <laughs> No i tutaj mamy rowerki.
To się prawie zawala.
To się zawala? Nie.
Prawie.
Który chcecie?
O ten.
Ten.
Pomarańczowy.
Delfin. A tu jakaś motorówka jeszcze jest. Wow, ale zdezelowana. Dobra.
Mam takie wrażenie, że to się zaraz zawali.
Nasza przyczepka jest tam. Najlepsze miejsce chyba mamy. Daleko na samym końcu. Nikt już koło nas nie chodzi. Cisza, spokój. Super. Tutaj mamy toalety i prysznice. Między 11 a 14 prysznice są zamknięte, bo są robione porządki. Tutaj w przyszłości będzie restauracja, ale budowa jeszcze trwa, ale w miarę szybko pan mówi, że idzie, także niedługo będzie. Tutaj WC prysznice. W prawą stronę kobiety, tutaj mężczyźni. Każdy dostaje. Tutaj jest, co zaraz powiem, tutaj jest umywalka, toaleta jedna, trzy toalety, męska. Tutaj mamy, wow, prysznicę. Tutaj. A tu mamy toaletę dla osoby niepełnosprawnej. Toalety, to jest krany, prysznice, wszystkie zamknięte. Fajnie, fajnie, czyściutko, elegancko. Każdy po wjechaniu przez bramę, po zapisaniu się dostaje klucz do łazienek i każdy ma swój klucz indywidualnie, za każdym razem łazienki są zamknięte. Tutaj taka duża polanka, tam dwa grille, ławeczki, plac zabaw dla dzieci. Już Filip zobaczył, to już pewnie tutaj będzie siedział cały czas. My stoimy tam.
No to tutaj będzie mógł sobie sam przychodzić i szaleć. Podejdę jeszcze tam, zobaczę, co się dzieje. Tutaj jest siłownia na świeżym powietrzu. Jedna, tam za tym budynkiem jest druga. Dwa food trucki. Idę zobaczę, co jest na plaży. Oj, tu jest plaża. Dużo turystów, tylko bez ręczników. Także tutaj plaża, czyściutka, fajna. Duże jeziorko, wyspa na środku. Jutro popłyniemy rowerkiem, to zobaczymy, co jest z drugiej strony wyspy. O, Filip już na pająku, a my idziemy dalej zwiedzać.
Dużo ekip dojechało, jest nas coraz więcej, ale na dzień dzisiejszy zakończymy ten odcinek. Także do następnego, trzymajcie się, cześć.